Witajcie, zapraszam do rozkładu dla Strzelca na listopad. O miłości. Energię dla związków, relacji miłosne, czułościowe, więc zobaczymy, co w tych kwestiach te karty będą chciały Wam przekazać za moim pośrednictwem. To jest rozkład ogólny, więc nie będzie dla Was wszystkich, nie będzie wszystko. Miejmy to na uwadze i nie bierzmy niczego tak na siłę. Nie dopasowujemy się, bo to nie o to chodzi. Bierzemy to, co czujemy, że jest nasze. Kto tak siedzi w braku, w jakichś tęsknotach, w jakichś smutkach, niedoborach, coś doskwiera, coś dolega, ale to jest energia już trwająca z poprzednich tygodni, miesięcy. Miłosne rozterki, takie troszkę zastanawianie się, dylemacik, no jak sobie tutaj w tej sytuacji poradzić, jak z czegoś wybrnąć. Nie mówi się zbyt wiele o tych uczuciach, a one są tutaj, może nie dochodzić do wyznań miłosnych, w ogóle jest takie wyciszenie, ale ta miłość kogoś boli, dla kogoś jest ciężarem. I ten człowiek taki obciążony tym wszystkim i tak jakby jesteś w jakimś takim cyklu, kręcisz się tak w kółko i udajesz, że czegoś nie ma, że coś się nie zadziało, że może udajesz, nie widzisz końca, nie zauważasz zamknięcia pewnych drzwi, że jakiś etap jest już za tobą, celowo go, nie wiem, nie zauważasz, nie dostrzegasz, nie chcesz się z czymś pogodzić. Może tak być, ale tutaj przychodzi czas przełomu, rozliczeń, kiedy to masz z siebie zrzucić te wszystkie bolączki, te ciężary, bo na to zasługujesz, aby dopuścić do swojego życia energię nowości, energię takie pozytywne, takiego ciepła, radości. To chce do ciebie przyjść, to puka do twoich drzwi, ale ty nie chcesz otworzyć. Miesiąc takich weryfikacji, borykania się Z jakąś przeszłością, sytuacją, która już tak jakby ja wiem, że to mi nie popłaca, że to gdzieś już trwa, że ta podróż dobiega końca, bo tu nie ma jakiegoś kontaktu, tu jest problem z łącznością, z komunikacją, z dystansem, który jest trudny, się wydaje do pokonania. No dlaczego trudny? No bo ktoś tak sobie decyduje, jedna strona, że nie będzie w tym uczestniczyła, albo że tak ma być, bo po prostu tak jest lepiej, tak jest właściwiej. Jedna ze stron dojrzała do tego, aby się odsunąć, aby zakończyć, aby odciąć się, bo to będzie taką najlepszym rozwiązaniem, takim najbardziej właściwym dla danej sytuacji. I radą dla Ciebie jest, abyś to rzeczywiście wszystko puścił, zostawił, przestał siedzieć w energii cierpienia, rozterek, bólu, braku, bo to jest w ogóle już niepotrzebne Ci, bo Ty masz przed sobą nowy czas, nowy dzień. Tutaj jest energia bardzo piękna. Jeśli coś zostawisz, pozwolisz czemuś odejść, odzyskasz spokój i w najbliższym czasie odbudowujesz się, regenerujesz się bardzo pięknie i taki nowy człowiek, nowa ja, nowa siła i budzę się pewnego ranka z takim niedowierzaniem, ojej, dlaczego ja tego nie zrobiłam wcześniej? Dlaczego ja tak się tego kurczowo trzymałam? Czemu ja tego tak nie rozumiałam? Dlaczego tego nie czułam tak właściwie? Bo ty musiałaś odrobić tą lekcję, ale przychodzi moment, że to tak w tobie pyka już, dojrzewa, że ty rozumiesz, że ty się z tym godzisz, że to akceptujesz, żegnasz te drzwi, zamykasz, wychodzisz z tego korytarza, opuszczasz go, czujesz ulgę, wybaczysz komuś, też jest taka rada, wybacz, podziękuj, niech sobie to odfrunie, bo przed tobą jest zupełnie coś nowego i całkowicie lepszego. To jest dla ciebie, to jest dobre, to jest właściwie, to jest nowa era w twoim życiu, się zaczyna, bardzo taka obfita, szczęśliwa, ciekawa. Pozwól temu wreszcie zaświecić, pojawić się, bo nie pozwalasz, bo to stoi już tam przy tej twojej brameczce, ale ty uparcie jeszcze walczysz z jakąś przeszłością. To jest już taki czas ostatecznych pożegnań, wybaczeń, weryfikacji i po prostu wzbijasz się do góry, do nowego, bardzo wysokiego lotu, do lotu szczęścia. W powodzeniu, w radości, z uśmiechem na twarzy, którego bardzo ostatnimi czasy ci jakby brakowało. Bardzo ładny przełom w twoim życiu.
Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.